Zapytali Bosaka o Nawrockiego, padły mocne słowa. Głośna wizyta w Białym Domu, błysk fleszy i zaproszenie na wielką scenę. W kuluarach jednak rośnie rachunek pytań, co jest wynikiem, a co dekoracją. Krzysztof Bosak dokłada do tego własny, nieoczywisty akcent. O jaką stawkę naprawdę idzie gra po amerykańskim epizodzie prezydenta i który szczegół psuje narrację triumfu? Po wizycie Nawrockiego w Waszyngtonie. trzeciego września prezydent Karol Nawrocki spotkał się w Waszyngtonie z Donaldem Trumpem. Z przekazu pałacu. Amerykańscy żołnierze zostają w Polsce i nie wyklucza się, że będzie ich więcej. Do tego zaproszenie na przyszłoroczny szczyt G dwadzieścia na Florydzie. Brzmi jak polityczny pakiet premium. Ale G dwadzieścia to przede wszystkim klub największych gospodarek świata, czyli nieformalny zarząd globalnej ekonomii, a nie maszynka do rozdawania punktów w sondażach. To tło sprawia, że ostrożne słowa Bosaka wybrzmiały mocniej. Gest kontra wynik, czyli zimny prysznic. To jest fajny gest, natomiast byłbym ostrożny z nazywaniem tego sukcesem, mówi wicemarszałek Sejmu. I dorzuca, przestańmy poklepywać się po plecach, bo zostaliśmy zaproszeni. Zacznijmy pytać o wyniki. W jego ujęciu sukces to nie udział w prestiżowych spotkaniach, tylko konkret, decyzja, kontrakt, nowa gwarancja bezpieczeństwa. Więcej, prawdziwą politykę robi się poza nimi, oficjalne spotkania są tylko po to, żeby zrobić ładne zdjęcia. To cios w sejmową kulturę triumfu z byle pretekstu, ale i praktyczną instrukcję obsługi dyplomacji. Czy to wystarczy wyborcom? Dla kancelarii prezydenta sygnał jest prosty. Opowieść o polepszeniu relacji z U S A trzeba będzie podeprzeć czymś więcej niż zaproszeniem na salony. Jeśli po wizycie w Waszyngtonie realnie wzrośnie obecność wojskowa albo padną twarde uzgodnienia w energetyce i obronności, świetnie, wtedy będzie co świętować. Na razie mamy deklarację, że żołnierze pozostaną, oraz polityczny kredyt zaufania w postaci zaproszenia na G dwadzieścia. Wyborcy jednak coraz częściej oczekują konkretu, nawet jeśli zostanie on dowieziony cicho, bez fanfar.